Si, da, si, da, gol!
Polish Fans T V. Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Ponad dwa tysiące kibiców Górnika Zabrze wybrało się do Kolonii, gdzie odbędzie się mecz pożegnalny Lukasa Podolskiego, obecnie piłkarza zabrzańskiego klubu. Na godzinę siedemnastą została zaplanowana zbiórka kibiców Górnika pod słynną katedrą kolońską. Na miejsce przybył również sam Lukas Podolski. W sieci pojawiło się kilka filmów ze zbiórki. Zobaczcie.
Si, da, si, da, gol! Si, da, gol! Si, da, gol! Si, da!
Mecz pożegnalny rozpocznie się o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć, a na żywo z trybun obejrzy go komplet blisko pięćdziesięciu tysięcy kibiców. Jeśli chcecie więcej materiałów dotyczących tego meczu, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod filmem, subskrybujcie z dzwoneczkiem największy kanał kibicowski w Polsce i zostawcie po sobie komentarz. Chcemy więcej! Trzymajcie się i do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.